Żeby mówić.
Dzień dobry Państwu. Dziś na konferencji prasowej chcemy się odnieść do postulatów prezydencji polskiej w Unii Europejskiej, postulatów przedstawionych przez premiera Donalda Tuska. Te postulaty sprowadzające się do odmieniania przez 7 różnych przymiotników terminu bezpieczeństwo odbieramy jako element toczącej się w Polsce kampanii prezydenckiej. Rząd nie przedstawił do tego momentu żadnych pomysłów, jak implementować te propozycje na forum europejskim. Wiadomo, że żeby cokolwiek w Unii Europejskiej zostało wdrożone, musi być przygotowane na poziomie legislacyjnym, to muszą być propozycje konkretnych regulacji, takich propozycji nie ma. Nie ma na ten temat żadnej debaty ani na poziomie partii politycznych, Parlamentu Europejskiego, rządów, dyplomacji, think tanków, w związku z czym uznajemy to za wydmuszkę i przedstawiamy swoje propozycje, propozycje Konfederacji na czas prezydencji Polski w Unii Europejskiej. Uważamy, że te pół roku rząd powinien wykorzystać dla twardej, asertywnej realizacji polskiego interesu narodowego na forum Unii Europejskiej. Jako ten interes identyfikujemy trzy główne obszary. Po pierwsze, wypowiedzenie paktu migracyjnego. Tu stanowisko rządu musi być zupełnie jasne. Wypowiedzieć pakt migracyjny. Po drugie, wypowiedzenie lub zawieszenie polityki klimatycznej Unii Europejskiej. To jest to brzemię wrzucone na barki gospodarki europejskiej, gospodarki energetyki polskiej, podnoszące koszty życia. Trzeba to po prostu wypowiedzieć lub zawiesić, to jest kwestia techniczna, natomiast ten ciężar musi być zdjęty. I trzecia sprawa, zadbanie o bezpieczeństwo żywnościowe Polski poprzez po pierwsze zablokowanie ratyfikacji umowy Mercosur, po drugie wyjście z Europejskiego Zielonego Ładu. Każdą z tych spraw da się rozbić na bardziej szczegółowe postulaty, które powinny być realizowane przez Polskę w trakcie najbliższego półrocza prezydencji. A więc jeżeli chodzi o wypowiedzenie paktu migracyjnego, potrzeba nam zamiast tego czegoś zupełnie przeciwnego, zamiast ułatwiania ruchu migracyjnego do Europy na bazie przepisów unijnych, trzeba ułatwić zabezpieczenie realne, skuteczne zabezpieczenie granic zewnętrznych Unii Europejskiej poprzez dofinansowanie ze środków unijnych ochrony granic i pozostawienie w gestii państw członkowskich wyboru skutecznych metod zrobienia tego. Potrzebujemy szybkiej, prostej deportacji zamiast relokacji. Te propozycje relokacyjne to całkowite nieporozumienie. Zamiast tego potrzebujemy deportację nielegalnych imigrantów poza Unię Europejską, bo wiadomo, że żaden system ochrony granic nie będzie w 100% skuteczny, więc dla tych, którzy przedostaną się do Unii Europejskiej, powinno być najzupełniej oczywiste, że jeżeli zrobią to nielegalnie, nagrody nie będzie, będzie deportacja. Ostatnia rzecz to oczywiście zatrzymanie masowej i niekontrolowanej relokacji imigrantów, w szczególności do Polski. Inne państwa, jeśli chcą, to niech sobie to realizują.
Drugi priorytet proponowany przez Konfederację to wypowiedzenie obecnej polityki klimatycznej. Zamiast tego potrzebujemy zniesienia biurokratycznych i klimatycznych barier podnoszących ceny energii. Energia musi być tania po to, żeby nasza gospodarka była w stanie konkurować z gospodarkami innych bloków gospodarczych na świecie. Następnie potrzebujemy zwiększenia konkurencyjności europejskiej gospodarki, potrzebujemy rozwoju przemysłu zbrojeniowego opartego na stabilnych i tanich źródłach energii, po to, żebyśmy mogli zadbać o bezpieczeństwo europejskie, co widzimy, że jest sporym problemem i wyzwaniem. Ostatni priorytet, który przedstawiliśmy, trzeci z trzech, czyli bezpieczeństwo żywnościowe. To, czego potrzebujemy, to być samowystarczalni, jeżeli chodzi o produkcję żywności. Na tym polega bezpieczeństwo żywnościowe. Potrzebujemy tego szczególnie w kontekście wyzwań strategicznych i między innymi trwającej ciągle niestety wojny na Ukrainie. Potrzebujemy w związku z tym wypowiedzieć europejski Zielony Ład i ciężary wrzucone na plecy rolników, którzy uginają się pod ciężarem regulacji. Potrzebujemy następnie zatrzymać nieuczciwą konkurencję, a więc zalewanie rynku unijnego żywnością z innych obszarów gospodarczych, gdzie nie obowiązują te same regulacje. To jest w oczywisty sposób nieuczciwa konkurencja i my jej tutaj nie chcemy. Trzeba zatrzymać ratyfikację umowy z Mercosur i wypowiedzieć obecne, czy zatrzymać obecne przepisy sprzeczne zresztą z normalnym prawem unijnym i z obietnicami złożonymi polskim i unijnym rolnikom, czyli zalewanie rynku europejskiego przez tanią produkcję rolną z Ukrainy, niespełniającą europejskich norm i niekontrolowaną we właściwy sposób. Podsumowując, trzy priorytety Konfederacji w miejscu siedmiu frazesów proponowanych przez rząd Donalda Tuska. Oczekujemy twardej realizacji interesu narodowego na forum Unii Europejskiej. To są propozycje Konfederacji. Liczymy na to, że one będą punktem odniesienia do debaty o tym, jak rzeczywiście ma wyglądać polska prezydencja w Unii Europejskiej. Mówimy o tym między innymi w kontekście tego, że na trwającym posiedzeniu Sejmu ma być debata dokładnie nad programem polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo i oddaję głos posłowi Bartłomiejowi Pejo.
Szanowni Państwo, mogłoby się wydawać to oczywiste, że polski rząd powinien realizować polskie interesy narodowe. Niestety dla wszystkich nie jest to oczywiste. Nie jest to oczywiste, wydaje się, również dla rządu pana premiera Donalda Tuska. Szanowni Państwo, w tych konkretach, a tak naprawdę niekonkretach, które wymienia polski rząd jako priorytety w prezydencji Unii Europejskiej. Przede wszystkim, jak wspomniał pan marszałek Bosak, mowa o bezpieczeństwie odmienianym na wiele przypadków. Ale wśród tych priorytetów jest taki jeden, nawet powiedziałbym, konkret, nad którym warto się zastanowić i warto go na pewno omówić. Szanowni Państwo, otóż Ministerstwo Klimatu i Środowiska pod przewodnictwem pani minister Hennig-Kloski zapisuje priorytet prezydencji jako praca nad narzędziami do walki z fake newsami i dezinformacją klimatyczną kwestionującą politykę energetyczną i klimatyczną Unii Europejskiej. O co chodzi? O to chodzi, szanowni państwo, aby kneblować usta osobom, środowiskom, politykom, związkom rolniczym chociażby, wszystkim tym, którzy sprzeciwiają się tej chorej ideologii klimatycznej Unii Europejskiej pod przewodnictwem pani Ursuli von der Leyen, ale również wspieranej, trzeba to powiedzieć jasno, przez rząd Donalda Tuska i polityków Platformy Obywatelskiej. To kneblowanie ust może na przykład, możemy się domyślać, polegać na tym, że będą blokowane takie strajki, jak miały miejsce kilka dni temu, w których również uczestniczyliśmy, wspieraliśmy polskich rolników, ale nie tylko rolników. Wszystkie związki rolnicze były tutaj obecne, protestowały przeciwko tym kwestiom, o których mówił przed chwilą pan marszałek Bosak, a więc Zielony Ład do kosza, umowa Mercosur do kosza, pakt klimatyczny do kosza. Środowiska rolnicze, myśliwi, leśnicy protestowali również przeciwko odbieraniu ich interesów przez Unię Europejską. I takie sytuacje już być może za chwilę nie będą mogły mieć miejsca, bo rząd polski jako priorytet wpisuje kneblowanie ust, a więc pod tym hasłem modnym ostatnio wśród polityków Koalicji Obywatelskiej dezinformacji czy fake newsów będą między innymi krytyczne informacje, krytyczne wypowiedzi polityków, środowisk na temat polityki klimatycznej Unii Europejskiej. To jest niedopuszczalne. Protestujemy, będziemy protestować ze wszystkimi środowiskami, dopóki nie zamkną nam całkowicie fizycznie, szanowni państwo, ust. Nie zgadzamy się na takie postępowanie i na tego typu punkty, które mają być priorytetami w Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, należy bronić wolności słowa. Ta kwestia zmienia się w ostatnich godzinach, w ostatnich dniach. Kwestia pana Zuckerberga, kwestia ostatnich informacji, które dochodzą do nas ze Stanów Zjednoczonych. Tam wraca za kilkanaście dni wolność słowa i ta wolność słowa powinna być obecna również w Unii Europejskiej, a przede wszystkim w Polsce i nie dopuścimy do tego, aby kneblowali usta nie tylko politykom, ale przede wszystkim obywatelom, którzy sprzeciwiają się postępowaniu, które jest niezgodne z naszym interesem narodowym. Szanowni Państwo, oprócz tych podstawowych punktów, które wymienił pan marszałek Bosak, należy wspomnieć również o tym, aby blokować dążenia aby opowiadać się za tym, by blokować dążenia do federalizacji Unii Europejskiej, a więc nie może być takiej sytuacji, że Polska stanie się województwem w Unii Europejskiej. Należy likwidować unijne podatki, co jest w naszym środowisku oczywiste. Powinniśmy dążyć do tego, aby zatrzymać promocję ideologii gender, zlikwidować mechanizmy tak zwane pieniądze za praworządność. To było modne i za czasów Prawa i Sprawiedliwości i jest modne również teraz. Polscy politycy sprzedają naszą praworządność za srebrniki z Unii Europejskiej. Tak być nie może. Szanowni Państwo, na koniec chciałbym podkreślić fakt, że szczyt Unii Europejskiej nie odbędzie się, z tego co słyszymy z doniesień medialnych, w Warszawie, w ogóle w Polsce. I również z doniesień medialnych wiemy, że najprawdopodobniej nie odbędzie się dlatego, że ten szczyt otwierałby pan prezydent Andrzej Duda, a na to przecież nie może pozwolić sobie premier Donald Tusk. To świadczy tylko i wyłącznie naprawdę o małości pana premiera Donalda Tuska i oczywiście świadczy o tym, że nie reprezentuje on w tym przypadku również interesów Polski, bo moglibyśmy właśnie zaznaczyć te najważniejsze punkty w interesie naszego narodu, w interesie Polski, czego nie będziemy mogli na tym szczycie przedstawić. Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.